No to fajnie, no nie? Cześć, cześć, cześć.
Cześć!
Cześć.
No cześć, właśnie jesteśmy w parku, w którym tak naprawdę odkąd mieszkamy w Gdańsku, to jeszcze tu nie byliśmy, a mieszkamy już ile ponad dwa lata?
Dwa lata, ponad dwa lata, no.
Tak, ponad dwa lata mieszkamy, a jeszcze ani razu tutaj w tym parku nie byliśmy. Także pokażę wam małe przebitki. A nam się teraz mały przewrócił, bo chciał ptaka gonić i noga mu poleciała i się przewrócił. I oczywiście krzyk. No i u nas to jest tak, że jak nic się coś nie wydarzy, albo w domu, albo, albo na mieście, to jest dzień stracony, nie?
Tak, to jest dzień stracony. <laughs> A.
To jest gorzej, niż by się w totka nie wygrało.
A.
Tak ładnie zielono jest. Mhm. Mały nam ciacho wcina. No i wóz?
A żeś się popaskudził ty ciachem.
No a tutaj, o.
To wojownik mały.
Nie, to nie, to, to nie tego rano.
To nie te kolano, tutaj łokieć mama.
No to łokieć, o.
Łokieć, ptaki, kolano tutaj boli, kuku.
Rano tutaj, o, kółko.
Kuku. Tak to jest, jak się ptaki goni.
Ale zobaczcie, ładnie zielono, nie?
No.
Super jest. O, zaraz będą schody.
Za tydzień weźmiemy, ała, Emilku. Za tydzień to weźmiemy kocyk. O Jezu, poleżymy.
No. No bo tu leżą, także. Weźmiemy. I teraz tak, tu są schody.
Aha. Dobra, poczekaj, tu mamy schody, tak?
No.
Mamy trochę problem.
Czekaj, ja położę te ciacha, bo mi będzie niewygodnie tutaj.
Mhm. No to tydzień się chyba wrócimy i tam na dół będziemy tak schodzić, wiesz? Się nie wy...
No ciekawe, no chyba, że przejdziemy tutaj i tam zejdziemy dołem.
Dasz radę? Uda ci się?
No tutaj to podjadę, wiesz.
No dobra, jak ci się uda, to...
Bo nie wiem, co jest tam na dole.
Mhm, dobra.
Trzymasz się?
No jak się trzyma.
Ło, bo, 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 bo.
O.
Dobra, zjechaliśmy. Tak, zobaczcie, o, chcieliśmy wam pokazać tam. Widzicie? Tam z daleka. I tam byliśmy na takiej górze. Tam były takie krzaki, ale właśnie nie było tego widać, a miało widać tego. Jest jeszcze jedna opcja. A trzeba by się spory kawałek wrócić i iść po taką górę bardzo wielką i to pewnie stamtąd.
Tak, to się nazywa dokładnie Góra Gradowa.
Tak, i to pewnie stamtąd by było wszystko widać, ale my jesteśmy z wózkiem, więc nie wiemy dokładnie, a tam nie jest chyba za fajna ścieżka pójścia.
No, raczej nie.
Ale miejsce fajnie, bo można tak sobie tutaj poleżeć. Jest bardzo duży ten park.
Popiknikować po prostu.
No jest na dole też fontanna. Także myślę, że nikt się nie czepia. Nie wystawia jakiegoś mandatu, bo z tymi ostatnio, ostatnio różnie. Potrafią się doczepić, jak ktoś sobie po prostu tak leży. Ale to ten park jest tak troszeczkę schowany, także ewentualnie jak nikt nie zadzwoni osobiście, to myślę, że nie wystawiają mandatów.
No ja ci teraz życzę powodzenia, nie? Zobacz, zobacz jaka jest ścieżka w dół stroma.
Jaka?
No.
Mocna?
No. No tak, a to jest ten, którędy chcieliśmy wejść.
Dobra, to... Aha. No dobra, to wiecie co, ja tutaj spauzuję i jak zejdziemy, to wtedy będziemy dalej się odzywać.
I...
Co? Focha masz już? Już? Wiecie, jak on się śmiesznie denerwuje? Naprawdę. Coś mu się nie spodoba, czy coś. No bo coś nie zrobimy, to się denerwuje. I weźmie, coś się do niego powie, on mm, jaki złusko, to odwraca głowę.
Nie, nie.
Tak? Już się wkurzyłeś już, tak?
Oj, oj.
A i tutaj mamy fontannę. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Co, piciu chcesz? Podać piciu? A, to już ci zaraz daję. A tu mamy tą fontannę. Zaraz usiądziemy, to ci dam piciu, dobra? Bo tu zaraz ławeczka będzie. Słyszysz, chodź tutaj do ławeczki. Chyba że chcecie tutaj pochodzić.
Gdzie do ławeczki idziemy?
Bo tutaj jest ławeczka, możemy usiąść.
No dobra.
O, tak to wygląda. Ale i tak wam wrzucę przebitki, tak żeby dzieci to mieli. Dzisiaj nie będzie aż takiego długiego filmiku, tak może z pięć sześć minut będzie. Ale chociaż i taki będzie fajny. No gołąbku.
I'm here waiting till the fall.
Cześć.
Zrobili to?
No, kto tu jest?
Co zrobili?
Kto tu jest? No, Ibuś to jest, tak?
Tam jest, zobacz.
Emi jest tu. No jest Ibuś.
No tam jest, no.
<laughs> No.
Tam to, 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 tam to.
Hmm?
We're all fading
After all, in a forest we never see, we'll be sleeping, sleeping. Oh.
Iwuś, gdzie jest misiu? Pokaż, jak się do misia przytulasz. No, pokaż, jak się przytulasz do misia. No, pokaż. O tak. A gdzie ma misiu nosek? Gdzie ma misiu nosek? No, pokaż nosek u misia. No, pokaż. Nie, to to nie. Przed chwilą ładnie pokazywałeś, gdzie ma nosek. No, gdzie ma misiu nosek? Brawo, tu ma nosek, ojej. A dasz mu buziaka do misia też? Dasz misiowi buziaka? No to daj misiowi buziaka. Tak? No daj misiowi buziaka, no. Hmm. No super się kładziesz. Super. Kto tak kładzie główkę?